Drodzy widzowie, panie, panowie i wy dzieciaki kochane, zaraz ujrzycie niezwykłe bajki, przedziwne, choć wszystkim znane.
Czego tam? Pewnie znowu Jasiek i Małgośka. No czego? Ach, to paniusia już otwieram. Witam konkurencję, witam.
Ty jesteś babą Jagą, dobrze trafiłam?
Nie można było lepiej, paniusiu.
Do mnie się mówi wasza wysokość.
Dobrze, dobrze. O, mam coś, co panią zadowoli. Gdzie to? A. O. Specjalna maść na pryszcze.
Znikają?
Ależ skąd? Wyskakują! I to stadami. Yy, zapakować?
Ech, nie, znudziło mi się.
Co się waszej wysokości znudziło?
Dokuczanie Śnieżce, czego bym nie wymyśliła, zaraz ją te krasnale uratują.
Wie pani, że mnie czasem też bokiem wychodzi dokuczanie Jaśkowi i Małgośce? Najgorsze jest to zjadanie Jaśka. Łe.
A słyszała pani, co poddani o nas mówią?
Słyszałam, słyszałam. Najgorsze są te dzieciaki. Nie chcą słuchać bajek o czarownicach.
Tak, tak, nikt nas nie lubi.
Kto tam znowu?
Panie pozwolą, że się przedstawię. Złe wilczysko jestem! Postrach, Smarkul i babci emeryt.
A oto ja, zła macocha z bajki o Kopciuszku.
Co was sprowadza w moje progi?
Muszę się komuś pożalić. Nikt nie chce słuchać bajek o wilku. Kapturek nie chce przez las przechodzić, babcia nie chce mi drzwi otwierać.
Straszne!
A ja uciekłam z tej bajki, bo dość mam tej dziewczyny. Nie chce mnie słuchać, a na dodatek zaczęła strzelać do gołębi z procy. Robi mi konkurencję, jednym słowem. Mam tego dość! Jestem taki śliczny i milutki, a nikt mnie nie kocha! Tymczasem porwę jakąś królewnę! To tylko siarką mnie karmić, dratewką mnie straszyć! A co ja jestem? Jestem smokiem, smokiem, a nie motylkiem! Cicho, ty wielkie smoczysko!
Proszę o spokój. Widzę, że wszyscy mamy stargane nerwy. E, zjedzmy może po pierniczku i pomyślmy, co robić dalej.
Wracając do sprawy, nie ma o czym myśleć. Musimy wy wynieść się z naszych bajek. Smok ma rację.
A jak się okaże, że radzą sobie bez nas?
To pójdziemy na emeryturę. Spójrzcie. Oto moja magiczna kula. Znikniemy z bajek, a ona będzie nam mówiła, co się tam bez nas dzieje. Uwaga! Czaruję!
Hurum burum, szarum czarum, smary lary bambalary nie ma nas.
Zapomnijcie o nas, zapomnijcie o nas.
Pierwsza bajeczka jest o Kopciuszku i jego dziwnym humorze. Zaraz dowiecie się, czy nasz książę uciekł od niego za morze.
Kopciuszku!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę!
Hola, co jest? Dawaj nóżkę, wkładaj pantofelek, koniec. Już cały rok za tobą biegam.
Ani mi się śni. Ten kapeć jest obrzydliwy i dawno wyszedł z mody. Chcesz, żeby wołali na mnie kapciuszek? W życiu na tego nie założę.
No co za baba! Jak to się rozpanuszyło w tej bajce o dwóch nie ma tej złej macochy. A tej była taką miłą i skromną dzieweczką. I włosy miała długie, cudne. A teraz kapciuszek z irokezem.
Jesteście robaczki. Królewicz, nie zawracaj głowy Kopciuszkowi. Jest robota do zrobienia. Trzeba przebrać mak z piaskiem.
Mak z piaskiem? Chyba żartujesz. Chcesz, żebym sobie zniszczyła mańki? A zresztą nie mogę. Lecę na dyskotekę. To dużo lepsze od balu.
Ależ Kopciuszku, ja cię kocham!
To dawaj kasę na dyskotekę. Buta dróżki znika o północy, a ja się lubię bawić do rana.
Tylko wróć do mnie, kochana.
Jasne.
Same kłopoty z tym Kopciuszkiem. Nie pomyślałam, że kiedyś będzie nam brakowało złej macochy.
I oto druga nasza bajeczka, która się dzieje w Krakowie. Zabrakło smoka i cały Wawel od razu stanął na głowie.
Jak śmiesz stanąć przed mój tron bez zaproszenia?
Jak to król? Przecież ja jestem dratewka.
Dratewka czy sznureczek, cóż mnie to może obchodzić?
Nic cię to nie obchodzi.
Nic.
Nic a nic.
Nic a nic.
A, a, a twoja córka?
Co moja córka?
Przecież miałem ją uwolnić od smoka i ożenić się z nią.
Gdyby moją córkę smok porwał, w co wątpię, to może by się uratował, ale królewna żaden smok nie porwał.
Jak to nie porwał? Yy, a dlaczego?
Ponieważ w Krakowie nie ma żadnego smoka.
Jak to nie ma? Przecież był!
Był czy nie był, któż to może wiedzieć? A teraz sobie idź, no idź i nie zawracaj.
Na pewno znacie bajkę o babci, co miała troskliwą wnuczkę. Dzielny gajowy bardzo się śpieszy, by dać wilkowi nauczkę.
O, jak mnie w krzyżu łupie i te moje kolana biedne. Puk, puk! Czy to ty, moja wnuczko? Tak, to ja, babuniu, czerwony kapturek. Chodź, przywitaj się ze mną, moje dziecko.
Czy dobrze się czujesz, kochana babuniu?
Niezupełnie. A czemu pytasz?
Babciu, ja się czegoś boję, babuniu, tak dziwnie na mnie patrzysz.
Co ty, dziecko, dzisiaj pleciesz? Nie denerwuj mnie lepiej i powiedz, czy przyniosłaś moją ulubioną rzodkiewkę.
Więc to naprawdę ty, kochana babuniu!
Przestań! Przestań, bo mnie udusisz! Jasne, że ja. A kto? Wilk. Że wilk?
Ręce do góry, ty straszna wilczysko.
Do kogo pan mówi, panie Gajowy?
Do ciebie, potworze. Albo do ciebie. O rety, co się dzieje? Dwa wilki?
Jakie wilki? Co pan, panie Gajowy, znajomych pan nie poznaje?
Twojego tu nie ma?
Nie ma, nie było i na pewno już nie będzie.
Szkoda, doprawdy szkoda. Chciałem być dzielnym gajowym, uratować babcię i wnuczkę z paszczy wilka, a tu taka przykra niespodzianka. Szkoda, doprawdy szkoda.
Na pewno znacie bajkę o babci. Następna bajka jest o Małgosi i Jasiu, jej małym bracie. Moi kochani, bez baby Jagi bajki tej nie rozpoznacie.
No i co, Małgośka, znalazłaś coś?
E, dwa grzyby, ale robaczywe. I jeszcze parę szyszek. O! To chyba czekoladka.
Eee, to zwykły kamyczek. Szukaj dalej.
Wiesz co, Jasiek? To chyba gdzieś tutaj. Poznaję ten stary dom.
Masz rację, to tu. Ale gdzieś podziała dróżka marcepanowa.
Gdzie są drzewa lizakowe?
Domu z pierników też nie ma. Dziwne.
Chyba ten las jest zupełnie zwyczajny. A może Baba Jaga nam się tylko przyśniła?
Tak, tak śniła. A domek z pierników też się śnił, a klatka, zobacz, jeszcze mam buzię podrapaną.
No rzeczywiście tak było. A pamiętasz, jak ją nabraliśmy? Ona krzyczy, zjem was, zjem was! A my myk, myk z klatki.
Baba Jaga do klatki, a klatka pusta.
Ona w krzyk, wy łobuzy, smarkacze, gdzie moja kolacja?
A my w nogi. Ona z nami, my w las, a ona na miotłę.
A miotła przywiązana.
To było coś fantastycznego.
Teraz nie ma już naszej bajki. Szkoda.
Oj, szkoda, szkoda. Wracajmy lepiej do domu.
Tędy, ja pierwsza.
Kolejna bajka o pięknej Śnieżce i siedmiu jej krasnoludkach. Szansa, by skończyć ją happy endem, jest jednak bardzo malutka.
Uwaga, nadaję telegram. Ratunku stop, ze Śnieżką nie idzie wytrzymać. Stop, pilnie potrzebna pomysłowa macocha. Pomocy, stop.
Precz ze Śnieżką!
Precz ze Śnieżką!
Las dla krasnoludków!
Las dla krasnoludków!
Niech żyją producenci jabłek!
Niech żyją producenci jabłek! Ratujcie krasnoludki!
Ratujcie krasnoludki!
Królowo, nie opuszczaj swoich poddanych!
Hej, hej, chłopaki, gdzie jesteście? To Śnieżka, szybko, szybko, stawiamy się, szybko, szybko! O ty gagatku, uciec chciałeś? A uszy nieumyte, włosy nieuczesane i tak chcesz iść na bal? I co z naszym pokazowym tańcem? Ćwiczyliście pilnie kroki? Zaprezentujmy się dzieciom, niech one nas ocenią.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
Takie kiedy miałam dwa lata.
Słyszeliście? Słyszeliście? Braterko powiedział szkoda, już wraca psiuszczyku kochany. Papa, pędzę do Krakowa.
Ha, coś podobnego. Poleciał. A jak mu się humor poprawił?
Wiesz, siostro, jakoś nabrałem apetytu. Ten gajowy to całkiem równy gość. Przepraszam was, piękne panie, ale pójdę już sobie. Nie chcę sprawić człowiekowi zawodu. Żegnam.
Ja też muszę już wracać do mojej bajki, bo nawet wróżka za mną tęskni. A książę zaraz zbankrutuje przez kapciuszka.
Um, widziała paniusia, jak mało do szczęścia potrzeba? E, Zaraz zrobię herbatkę. E, Zapraszam.
Niestety nie mogę zostać ani chwili dłużej. Wzywają mnie obowiązki państwowe. Słyszała pani sama, poddani mnie potrzebują.
Mm, co mi pozostało? Zaraz, zaraz, Jasiek i Małgośka też mówili szkoda. Kochane dzieciaki, lecę je postraszyć. Papa, wracam do mojej bajki.
Poszło wilczysko, nie ma też smoka, co ryczał ile miał siły. Wszystkie paskudy, strachy, szkarady do swoich bajek wróciły. Pora na wnioski, pora na morał, bo już pożegnać się przyszło. Wiedzcie, że nie ma takiego złego, co by na dobre nie wyszło. Pora na wnioski, pora na morał, bo już pożegnać się przyszło. Wiedzcie, że nie ma takiego złego, co by na dobre nie wyszło. Poszło wilczysko, nie ma też smoka, co ryczał ile miał siły. Wszystkie paskudy, strachy, szkarady do swoich bajek wróciły.